Trochę więcej deszczu. No i zielono. Major, detektywie, idziemy. No zawsze fajnie wybrać się do lasu i posłuchać leśnych dźwięków. Tutaj. No tak, skrzyżowanie, ale my tym razem tędy. Żadnych jeleni. A co to za poważna postawa? Na pewno rower. Usłyszał. W lesie to zawsze jest. Nawet gdy pada, masz trochę więcej dachu nad głową. No fajnie jest. Major od szczeniaka chodzi po lasach. Najlepszy spacer ma wtedy, kiedy jakieś sarny albo dziki się pojawią, albo inne jelenie. Ewentualnie rower.
Bo Major to taki trochę łowca. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem, może nawet w lesie. Na razie.